Mama kazała się nie wychylać.
Siema wszystkim, z tej strony Norris i witajcie, moi kochani, w kolejnym odcineczku z serii Iniemamocni. My, moi drodzy, kontynuujemy przygodę i dzisiaj wcielamy się w postać Wiolki.
Nara.
Niewidzialność. Tak, energia się tutaj ładuje na górze. Musimy przejść niewidzialnie, bo jeden strzał i jest po nas.
Ostrożnie. Uwaga.
Okej, z tym ziomkiem tak, okej.
Ekstra. Lepiej nie wychodzić z ukrycia.
Dobra, on się musi odwrócić.
Spadam stąd. Przechlapane.
Ten co robi tutaj? Ten chodzi sobie tak i patroluje, tak? Okej. Dobra, czaję. Za tą skałą jesteśmy nie do zobaczenia.
Ty mnie widzisz?
Dobra, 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 tak spokojnie. Super, udało się.
To na nic.
Musimy sobie ją tutaj odnowić. Powiem wam szczerze, że poziom z Wiolką też dla mnie był często ciężką sprawą.
Hej!
Fuck, ale cheat, fuck the system, nie? Poszliśmy dookoła.
To pa!
Cholera.
Tego się nie trenuje codziennie.
Ten skubaniec tam cały czas będzie stał?
Zimno mi.
Dobra, aż tak mnie nie widzi. Tylko gdzie polecieć? Górą czy obok niego?
Nara!
Polecę obok niego. Dobra.
Gotowa do akcji.
Tam mamy energię. Dobra, co on będzie robił? Jak się będzie gościu zachowywał?
Co mam?
Dobra. On jest tutaj.
Spadam stąd. Ty mnie widzisz? Ty mnie widzisz?
Fuck, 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 fuck.
Uff.
Dobra. Moi drodzy, udało się.
Lepiej nie wychodzić z ukrycia.
Oni za mną tu nie pobiegną.
Dobra, oni lecą w tym kierunku. To ja sobie polecę dookoła.
To pa. Tylko spokojnie.
O, i element premiowy, wow. Dobra, tam by może...
Hej!
Dobra, on się zastanawia tutaj nad tym, co się tu działo.
Nara. To na nic.
Okej, dobra. Patrzymy, co oni tutaj będą robili. Aha, okej. Nie, musimy poczekać, aż się energia cała nam naładuje. I ruszymy w tym momencie.
O nie. Spadam stąd.
Super. Miałem ruszyć tak dookoła drugą stroną, ale wtedy zobaczyłem, że to będzie jeszcze lepszy pomysł. Polecimy sobie może prawą stroną. Nie, on tam będzie szedł. Fuck. Prawą stroną chciałem sobie polecieć i zdobyć tę energię. Poczekajcie. Dobra, muszę się zamienić. Ten po prawej musi być bliżej nas, tamten dalej. Nie.
Nara.
Mam lepszy plan.
Hej! Ty mnie widzisz?
Świetnie, świetnie, moi drodzy, świetnie, świetnie. Udało się. Okej, moi drodzy, udało się. Wow. Po prostu na styk z tym wszystkim znowu. Spalone kalorie 9, nie? To są... Kurde, 4 tiktaki, nie? <laughs> Masakra. Słuchajcie, dziękuję wam bardzo serdecznie za dzisiejszy odcinek. Zapraszam was do kolejnych. Oceniajcie, komentujcie, subskrybujcie, piszcie. Ja się z wami żegnam. I już niedługo widzimy się w kolejnych odcinkach serii Iniemamocni. Na razie, trzymajcie się, hej!